Siemano, z tej strony Dromed, jest dzisiaj ze mną Joda.
Dzień dobry.
I jest to już drugi odcinek z Emperiusa. Jak widzicie, doładowałem Wisa. Aha.
<laughs>
Eee, tak, to jest mój, mój piękny pet. O, mam do rozdania statystyki, to sobie rozdamy. I zaraz pójdziemy na Bozrana. Jak się to czyta po angielsku typowo?
Bosron.
Dobrze to przeczytałem, tak?
Tak.
No to masz szczęście, że powiedziałeś tak, bo bym cię zbił inaczej. E, dobra. E, ciśniemy na boss tego gówna. Czy na to w ogóle możemy iść? Trzeba trzech mieć w grupie? Raz, czekaj, ile hajsu? Boże, trzy K K tak dużo. Dobra, to idziemy.
Tylko jedna osoba idzie.
No to idziesz na osobne, ja idę na... A, a, no to też idź na osobne, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Oczko.
<laughs> Kto to... Wow.
Co?
E, gdzieś mnie przeteleportowało, ale nie wiem, co się stało. O Boże, wodzorków, nie, on mnie zabije, ej. Naprawdę, on mnie zabije. O kurna, on mi coś bije w ogóle. Dobra, to ten kamień liderów może mi wreszcie dropnie. Z tego.
O, ale on szybko leje. Szybko go leje.
Mm, dobra, no. Yy, elitarny wódzorków, do, <laughs> bo dziesięć kamu, kurna, napierdzielam.
Już.
E, o, dziewięć ogonów, fajnie. Też, też cię lubię.
Już. Okej, gdzieś dziewięć ogonów.
E, ty to też tak szybko lejesz?
No.
E, ogólnie o, zlagowało mnie. Dobra, już.
Może nie aż tak szybko jak ty, ale...
Raczej ja ogólnie mam słabego F M S-a, ty raczej trutę ty masz dużo lepszą ode mnie, wiesz? Ja mam...
Może mam dużo lepszą, ale mam słabsze E Q, wiesz? Ty masz jeszcze w I S A rzeczy.
Ja mam... Ale ja nie mam lepszego E Q od ciebie, bo ja mam full pod P V P. Już, wiesz?
Aha. Ale mam full diabły.
No właśnie, no to masz dużo lepiej na przykład niż ja później.
No. No.
Może.
W późniejszych etapach raczej.
Ja mam full A B S-y już zrobione. Jakąś staleczkę, perfectation.
Dobrze raczej.
Tylko nie mam cztery razy tam jakąś odporność, tylko mam szybkość zaklęć wbitą. Znaczy ogólnie nie wiem, czy się Sura nada do P V P. W P K.
B M się tutaj nada, nada się, w-, ale B M.
Ale W P K.
To W P K raczej nie.
Ja mam W P K właśnie, nie? No to wiesz, to takie...
A nie da się zmienić?
Nie. A szkoda, że nawet tego w isie nie ma, bo jakby to było w isie, to bym to kupił. <laughs> Ja, bo tak to... Mogliby to do tego isa dodać chociaż, nie?
Lub nawet... Nie, lepiej by było bez I S A, ale jakieś, powiedzmy, drogie nawet by się przydało.
O kurna, co to za gówno.
Noc jest.
Król pajojajojonków.
E, czemu ja tego nie mogę bić?
U, ja będę miał z elitarnym dziewięć ogonów problem.
E, czemu? Po ile mu klepiesz?
Y, Hit <laughs> dwa dziewięćset z przeszywką, ale bije po y, osiem dziesięć k ten skillem.
A, no to... Buguj do ściany.
Nie da właśnie tu się wzbugować.
Ja zbugowałem króla pająków, wiesz?
Tak?
Mm, ale w samym rogu. O, ile hajsu. A, to słabo. Kurna, teraz ten elitarny. Boże, elitarna królowa pająków. Się załamię, przecież ja tego nie zarąbię. Co z tego, że jestem pro J P W P, ale ja tego nie zarąbię. E, a jednak po siedem k z hita praktycznie. Skryta oczywiście. Mm, ale to i tak słabo. Body by to szybciej ścisł. Ty jeszcze jesteś body, nie?
Mhm.
To z, z moim eku byś to szybko ścisł.
No, nawet tak. I z twoim petem.
Mm, no. Ciekawe, czy mi jakaś szkata dropnie albo coś w tym stylu.
Chyba raczej na tym nie.
No właśnie lipa. Boże, ognisty król. Ej, to...
Co?
O, oni tak szybko te bozrany niektórzy przechodzą, nie? To ja, to ja nie wiem, w jakim ja to tempie przejdę.
Ta?
To ja to kurna rok będę przechodził, nie? A ciekawe, co się dostaje za bozrana?
No, tym ci też ciekawe. Jakąś może szkatki Reapera lub coś, nie wiem.
No to jakby szkata Reapera za to się dostawało, to bym na to chodził. Boże, tego będę klepał pół godziny, nie?
Lub też może być za to, nie wiem, po jakieś ulepszacze, rosiczki lub coś.
Albo z dziesięć K K za to się dostawać, ale to lipa, bo płacisz trzy K K, żeby tu wejść.
No.
Wiedziałeś o tym?
No, wiem.
No bo takie cię nie odzywałeś się przez chwilę, ja myślałem, aha. Ja mam ogólnie dwa pedeki, nie?
Ta?
Mm, jeden, jednemu zostało dziewiętnaście minut z godziny, ja ekspię ogólnie na spotach.
Gdzieś dropnął.
Ej, właśnie dzisiaj nockę chyba robię, no. Dzisiaj będzie tak jak odpisał, masz nocka, rankedziki, pogra się w nocy.
Hm.
Potrzebuję partnera do rankedu w nocy, ale co ogarnia i się nie będzie wkurzał, jak będę po nim flame, że jest gównem, bo grać nie umie.
Hmm.
Właśnie, <laughs> znajdź mi takiego.
<laughs> No właśnie tak trudno by było.
No. Ja ogólnie ostatnio jechałem na jakiegoś golda, miałem w teamie, ja się go pytałem, jaki on w ogóle prawym jest ten, bo
Wow! Full pająków. Jaka ciot.
dopiero na tym jesteś jakiegoś elitarnego kró- ognistego króla napierdzielam.
Tak, ale ja długo, długo biję.
Ja ci powiem, tego ognistego króla będziesz miał ciężko, nie? Ja mu po cztery K z hita biję, nie? I go kurna cisnę tak długo, długo, strasznie długo.
Ja z królem mam łatwo.
Ale ja nie mam nic, jakbym miał w pecie potwory, to tak. A ile w ogóle, po ile chodzą te zaczarowania zwierzaka?
sto K K.
Ile ty już masz kaka?
trzydzieści osiem.
Ale kaka. Aha, ale to jak mówisz, to masz tego. Aha, to ty jeszcze tego nie sprzedawałeś.
Nie. Zostały mi tylko dwa, bo ja sobie musiałem peta, wiesz, trochę. I takiego raczej zostawiam, to już mam przeszywka, siła, mistyki, życie.
I co wbiłeś na peta? A to zmień sobie, żeby mieć wartość ataku.
Tak, ale to potem mi siłę może zmienić. A ty nie wybierasz, to jest losowe.
Łe, to chłopie, mm, ja ci dam... Nie, bo wiesz co zrób, żeby miałeś inta i wartość ataku, resztę pieprz. Mówię ci poważnie, będziesz taki damage rąbał, że one...
Ale ja jestem wojem.
Mentalem czy W P, czy bodym.
Bodym.
No to musisz mieć wartość ataku.
Ale po co mi inta?
Raczej chodzi mi o siła i wartość ataku. Ja powiedziałem inta, na serio.
Ta. No.
No to się pomyliłem. Boże, jak ja to długo klepałem. O, Ripek tu jest. Ripek, naprawdę?
Ta?
No.
Ja nie uklepię.
Mm, ja mu po dziesięć ka prawie biję z hita, a to dużo. To ja go szybko sklepię. No, Ripka nie ubijesz, raczej. Pod ścianą będziesz go musiał bugować. Znaczy ja wam ludzie pokażę, jak się Ripka buguje. Robicie tak, odskoczy, znowu tak. I z- znowu napierdzielacie tak, nie? Bo tak robiłem, jak miałem F M S-a jeszcze. Tak go bugowałem, nie? I on idzie bardzo szybko, jak widzicie, jak tak się robi. Tylko że buguje, czasem wam może wywalić metka, nie? Jak tak bugujecie i dlatego nie chcę tak robić.
A ja tak muszę zrobić.
Mm, no, musisz, wchodzisz na konia i schodzisz. Jak na koniu już go odrzuci, nie?
<laughs> Wiem.
To schodzisz z konia i bijesz parę z hitów i znowu na konia, nie? I tak... E, nie, a nie dostaje się szkaty. A to lipa. Boże, elitarny podły król demonów. Ja pierdzielę, jakie to jest słabe. Tylko się boję, w ile mi to wyrąbie. Nic mi nie zrobiło.
Co dostałeś?
E, no właśnie nic na razie.
Aha.
Czekaj, może będzie pisać w mieście.
Ludziska, jak widzicie, już skończyłem ten, muszę tylko dać kamień. I już pierwszego biola.
A jeden S M otrzymałem.
Ta? A ile to jest jeden S M?
Co?
Ile to jest jeden S M?
No jedna smocza moneta to masz do Jesa. A itemki kosztują po sto dwadzieścia S M, czyli mam już dokładnie sto dwadzieścia, dobrze mówię, tak.
A.
No. To lipa. To nie wiem ludzie, co by teraz porobić. Kończysz to?
Ło, jak szybko ognisty wzejdzie.
No a ten drugiego już nie sklepiesz tak łatwo. Dobra, to ja i pokażę ludziom, jak mi leci exp.
No to pokazuj.
E, gdzie tu jest? E, dalej. Ogólnie nie grałem wczoraj. Problemy z klientem były.
U ciebie.
Nie, wywalało mi co chwilę klienta, wiesz, to chyba wszystkim. A ogólnie padł serwer później, tam przez chwilę, nie działał w ogóle. E, tak, mm, ogólnie zastanawiam się, e, czy wam podać, dokładnie, zaraz wam powiem, bo mam na kartce, koordy do raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, do dziewięciu metinów na mapce od setnego, e, do największego spota, jaki tutaj jest, i do dwóch bossów.
O, mi będziesz mógł potem podać.
Do...
Mi będziesz mógł podać, okej?
No ja to chyba podam w opisie ludziom. No, pod, podam to w opisie, nie będę hamem.
Nie! Spoko.
Yy, i tak nie będą na to ludzie kampić na wszystkich przecież. A ogólnie jest tego dużo więcej, ja tylko mam tyle zapisane.
A.
Niektórych nie zapisywałem, bo nie opłacało się tam w ogóle chodzić. Czekajcie, tu gdzieś...
Wszyscy ubijali.
Co?
Wszyscy tam już, już czekali na to.
Nie, że czekali, no właśnie, tu jest ten największy spot, ludzie. Gościu tu już expi. Lognijmy na inny channel, może czwarty.
Moi widzowie, jak widzicie, już mam kostium najsłabszy jaki może być, ale na mapie od setnego będą kostiumy mi lecieć tak, więc wiecie.
Nie będzie lecieć. Raczej z Metinów czasem leci.
No.
A ty ogólnie na Zinach expisz, czy co?
Na razie nie ekspię, bo tych zidów będziemy na serio znaleźć.
Mm, Boże, tu już też gościu tu Scooby expi. A kojarzę gościa z innego ser- z innych serwerów. Zawsze ten sam nick. E, dobra.
Nie, ja sorry ludziska, ale ja tego ognistego elitarnego nie ubiję.
No to u mnie na kanale będzie całe. E, kto tu expi? Wytrawny. Kurna, ogólnie ja musiałem odbugować postać, wiesz o tym?
Ta?
Jak cię nie log-, jak cię nie loguje do danych channelów, nie? Na przykład y, wywala cię, to musisz odbugować postać.
No. Spoko.
No. Się później o tym dowiedziałem.
Na razie takiego problemu, na razie
A kto tu jest? Dobra ludzie, to nie poekspimy. To idziemy na jakieś metiny.
Ej, to wi wiem, nie, nie idziemy na metiny. Chodź do... Nie masz jakiś trud. Masz trud na sprzedaż?
A mam dwie.
To gościu chce ten. A nie, on się chce mi ze, że to zażala, to nie.
Co, kto to jest? A to jest Sylwo. A zażala to nie, ja się nie wymieniam, bo mi się nie opłaca. Dobra ludzie, e, czekajcie, moje koordy. Tysiąc tyle na tyle. Jest tam dwieście piętnaście.
Dobra, idę expi do setnego ludziska.
E, Boże, gdzie to jest? Gdzie to jest tutaj w tym miejscu? Gdzieś ten metek powinien być. To channel pierwszy, więc...
A na serio za ile? Ile chcesz zatrute?
Co no po... Ja tam wbijam bony, w jednym mam już pięćdziesiąt jeden średnie, ale bez siły i bez jakiegokolwiek innego bonu. E, tu był Metin, ludzie.
A. Z...
Kordy... No. Podobne do tych, co ja mam napisane, tylko że ja mam dziwne, dziwne, dziwne.
Nie jest zalogowane, to niech się smoknie.
Mm, nie wiem, ludzie, dokładnie gdzie są metiny, to w nocy najlepiej szukać. Znaczy teraz metinów nie ma, nie? I tu możecie pomarzyć. Ogólnie szukam jakichś spotów, co by wam pokazać. Jak tu exp leci. Żeby na tym dużym expie to trzeba mieć farta, albo w nocy być. Jak o czwartej wbijecie, to pewnie sto procent macie jakiegoś spota. Dobra, jak widzicie, bez P D K leci tutaj. Ej, wiesz, że powiększyli exp na tej mapie?
Ta?
Mhm.
A? Spoko.
Tak, bo mi tak leciało z P D kiem ostatnio. <clears throat> Głos mi się spierdzieli, muszę się napić.
<laughs>
Czekaj.
Też się napić.
Dobra. Mm, dziewiętnasta dziewięć, nie wiem ile już nagrywałem, dziewięć minut może.
No coś takiego.
A jak widzicie, e, spoty tu są daremne, kompletnie daremne na tej mapie.
Mm, co poradzisz?
Ogólnie z... spierdzielona jest ta mapa. Mm, co my tu? E, gdzie, jakie tu mam kordy? Takie, no to nie wiem, czy tu gdzieś jest boss? Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, zgarniemy tutaj tego spota. Tak. Nie, głos mi się pierdzieli. Słyszysz to w ogóle?
Nie, tak.
Taki dziwny głos teraz mam przez chwilę. A, w ogóle dzisiaj w szkole mnie nie było. Czemu cię rano nie było?
Co? Byłem w sklepie.
Czemu cię... Tak długo?
S- Tak, bo ja... No dalej jestem w sklepie.
Co?
Czekaj.
Co dalej jesteś w sklepie? What, what?
<laughs> Nie, po prostu sklep jest tam trochę y, dalej, wiesz.
Aha.
Poszedłem do Lidla.
Robimy P V P później na koniec odcinka.
I padnę.
No i co z tego, ale zrobimy.
<laughs> Nie mamy kół.
No i co z tego? Zrobimy P V P. Widzowie nie mają nic przeciwko temu. Mm, a ja ubiorę broń do P V P, żeby nie było. Żeby...
Ja wiesz, że co nie, Lothold już może zrobić gildię.
Wiesz o tym, że Lothold wyrą-, wyrąbie tu ludziom po siedemdziesiąt k ze skilla. Jak...
The fuck?
No, bo szaman jest strasznie bufnięty tutaj. Strasznie mocny jest tu szaman. I to jest właśnie złe.
E, ogólnie zastanawiam się, bo jak będzie chodzić o późniejszą rozgrywkę, że jak wbiję tutaj może maksymalny level, a jak nie maksymalny, to będę robił albo szamana, albo woja, by mieć do P V P. Szukam tu jakiegoś spota, żebyście ludzie mieli też do ekspienia. O, tu taki dość taki... No nie, no to jest lipny spot. Nie ma, widzicie ludzie, nie ma spotów.
Ale wy A C też poprawili.
Ale w- co wantla?
Exp. A tych zwykłych poprawili.
Co exp? Tak?
No.
No to fajnie. Mm.
Exp leci jak na zinach.
No ja na zinach długo expiłem.
No ja tu już ze, z dwóch spotów dwadzieścia osiem procent na dziewięćdziesiątym dziewiątym.
O kurna, to dużo. Czekajcie, ja tu patrzę za spotem dla was. Jak dobijesz te sety, to idziemy na jakiegoś tego. Mm. No.
Słucham.
Czekaj, bo mam lag mózgu.
<laughs>
Dungeona.
Zależy jakiego.
No smoczka możliwe. Można by było pójść. Niemożliwe, tylko można byłoby pójść, o.
No, panie, możemy, no, na smoczka iść.
A czekajcie, kordy tutaj. siedemdziesiąt, dwadzieścia. Nie mam tu zapisanych, żeby tu gdzieś metek był blisko.
Obraza.
A, gościu tu expi, a czemu? A po co?
A gościu tu pada na spotach, a ja biorę na klatę.
A ma sto trzydziesty siódmy level, a po co? Tu expić. Ziomuś, co ty masz? Nie wiem, co on odpierdziela tak szczerze. A, da się zjadzio, fajnie.
A wiecie ludziska, ja ubiję tego gościa, bo mnie tu wkurza.
Mm. Nie ma, ciężko tu w ogóle ze spotami, nie? O, expienie na małych spotach nie ma sensu, jak widzicie, exp nic.
Dobra, walę to.
To raczej exp leci, tylko że wy z-, nic nie dostajecie, no bo mm, nic nie, mm, mało mobów jest. Exp jest duży, tylko jest mało mobów. Byście musieli, nie wiem, jakby te moby przychodziły do was, zablokowalibyście klawiaturę, poszlibyście i tak, to byłoby pro, bo na pewno byście nie zdychali, nie? A to, że moby do was nie przychodzą, to to jest złe. Widzę, że ludzie tu chodzą, tu metki też powinny gdzieś być. Metki są ogólnie wszędzie, albo s-, był tam, czekajcie. Kordy moje, sto na sześćdziesiąt. Czy ja mam coś?
Na sześćset.
Słucham.
sto szesnaście. A, jest tu Metin.
Jest?
sto szesnaście na siedemset pięćdziesiąt trzy to gdzieś tutaj.
Ej, Dromed, ja mam takie dla ciebie taką prośbę. Jeśli ci dropnie kostium dla mężczyzny, ale nie szermierki, to dasz mi?
Trzeba było mówić prędzej, wiesz, niż zacząłem robić D T. Wyrzuciłem tych kostiumów na ziemię około dwadzieścia. Sorry, dwadzieścia.
Aha.
Raczej szkat kostiumów, nie kostiumy.
A wiesz, po ile te szkaty chodzą?
A to jest, chłopie, to jest syf, to tego się nawet nie opłaca kupować. Tu dropi z tych metinów. Co trzeci, czwarty metin masz drop tego.
Ale ty mi to ten dawaj, okej? Bo ja sobie dropię kostiumy.
Mm, no dobra.
Bo ja galerię kostiumów będę robił, wiesz?
Po co?
<laughs> Wiem, do jaj.
Ja mam najlepszy kostium bikini i mam w dupie wszystko.
To jest Isa. A nie...
Co bez Isa, co bez Isa.
No, co bez Isa dla Dromeda? Nie życie.
No Is jest spoko. Co ty chcesz?
No, pomagasz innym ludziom zarabiać, nie? No.
No, jestem dobrym człowiekiem. Dzięki mnie administracja może się utrzymywać.
<laughs> No.
No doszedłem tu już na początek.
Mają na chleb.
Widzicie, tutaj jest dość dobry spot. Czekajcie. Zapytam się z pełną kulturą, jak długo tu expić będzie, bo nie chcę mieć z tą gildią do czynienia.
Aha.
Kółka? Kulka, aha. Okej. Dobra, zachowuję się z pełną kulturą jak na razie.
<laughs> Ty, Dromed?
<laughs> E, dobra. Yy, gdzie by tu expić? Nie no, ludzie, jest nuda, nie mam co robić.
Przywitaj się, Haust i Kenny.
E, gościu tu już napierdziela. Boże, Nick, ale dupa.
A można, a można po polsku? Nie.
A co ty po angielsku komuś piszesz?
Nie.
To co?
<laughs>
Co robisz?
Zaraz im po niemiecku napisać, to gówno zrozumiem.
Ale to po jakiemu mu pisałeś?
Po polsku, ale on na żart powiedział, a może po polsku, czy nie?
Co?
Dla żart powiedział może po polsku.
Bo ja myślę, że mu po śląsku piszesz albo już coś, wiesz?
<laughs> A mogę, wiesz.
No to napisz mu i niech myśli.
A po, po, przyznaj się tak szczerze, ile języków umiesz?
No mówię ci, trochę niemieckiego.
No. Angielski, polski i gwaro, jeżeli chodzi o język gwarowy, to śląski.
No.
Troszeczkę.
Mhm.
O. A Daniel jest rudy.
Irlandzki. Irlandzki.
A irlandzki, że co?
To irlandzki to jest y, w Irlandii ten. Język taki.
Naprawdę?
No.
Co? Czekaj, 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 czy ja dużego spota zgarnąłem?
Mam setny.
Tak?
Mhm.
O, to idź co, idź pokaż ludziom mapkę od setnego.
Dobra. Tylko ludziska, wiecie co zrobię? Tutaj E Q wrzucę.
Ale wiesz co jest pro, bo jeżeli nie ksujesz gościowi
No to on ci potem tego spota da.
w danej gildii, e, to później
Ej, a, a będziemy dochodzić do gildii, czy będziemy robić gildię?
raczej dochodzić, wiesz, to nie ma sensu robić nowej gildii. Raczej gildii nie ma sensu robić, bo nikt nie gra tutaj.
Ale to trzeba jakąś ogarniętą znaleźć, nie?
Mm, no a ty co, wyszedłeś czy co?
Gdzie wyszedłem?
No bo cię nie mam. Aha, ty jesteś na innej mapie, dobra.
Aha, spoko. <laughs>
Jest! Duży spot.
To brawo.
Albo gościu w tym momencie danym nie expi. Padło. Dobra. I leży. To dobra ludzie, ja robię cięcie, nie? I widzimy się, jak jakiś level wbiję. Z W. Dobra ludzie, wbiłem
Jest! Kolejne zaczarowanie zwierzaka!
sto czternasty level, ale babka przyszła już na spota, bo ona napisała, że idzie Z W.
Kostium.
No to poekspiłem trochę, a jak przyszła, powiedziała, że już jest, to ja oddałem tego spota. Niech ma, bo i tak nie chciałem expić długo. Po jedenaście k skryta bije w metka, więc wiesz.
Ogarnij. Nie. Strój szermieri Olimpia. Mężczyzna.
Mm, ten sam znowu.
Nie, ten jest, ten nie mam boksera, a to jest szermierki.
No i co?
Pokażę jak.
Bokser lepiej wygląda. Według mnie.
No tak, ma tatuaż, więc wolę.
Dobra, klepiemy tego Metina, ludzie.
Jakim H jesteś?
Czwarte, idź sobie na drugie. To ja pójdę na pierwsze. Eee, zaczarowanie zwierzaka i int-, atak i inteligencja. No i to byłoby wszystko. Jesteś na drugim channel, tak?
Tak.
To ja wchodzę na pierwszy. Wchodzę na nagraniu, walić to. Wszyscy wiedzą, że mam login Dromed.
Też. <laughs> Serio?
No.
Fajnie. Czekaj, mi tu, mi kto...
Tak samo jak Rykox Marykox, nie?
No, spoko.
E, where are you? Dobra, tu jest Metin. I wbij na channel drugi po tym.
Czekajcie, muszę zamknąć drzwi, bo ktoś mi wbił i nie zamknął oczywiście, jak zwykle. No, to ty mi je zamknij, no.
E,
Dzięki.
to wbij na channel pierwszy, jak, albo nie, ja wbiję do ciebie, bo... I zrobimy P V P i zakończymy odcinek. Co? Podoba ci się to?
No, no, dobra, spróbujemy.
Ale ogólnie to nie jest perfekt z tego powodu, że zamiast orków powinien być krytyk. No, taki minus.
Wypierdalacie mi stąd.
Komu to mówisz?
Do kolegi, do brata. Oni tu stoją nad uchem.
Pobij ich! <laughs>
Będzie na nagraniu.
O, żeton mi dropnął i pazury lorda. To dokładnie dziesięć żetonów mi dropło. Jeden pazur.
A, dziesięć żetonów?
Mhm, ale nie wiem, y, jak tam wejść, jak y, do, w tym kasynie cokolwiek robić.
Też nie wiem. Trzeba zobaczyć, tam się spytać, wiem.
No bo trzeba... Jakiś strój trzeba niby mieć, ale ja nie mam żadnego stroju.
Jakiego strójka syna?
No.
Ja pierdolę.
Czy coś w tym stylu?
Wymyślili.
Nie. Mm, bijesz tego Metina? Ile mu zostało?
Yy, odrobinka. Ej, no serio!
Widzisz, dzięki mam nie masz lepszy drop. A dałbym ci ręka... Ile mam rękawic złodzieja? A to masz.
A dankę, dankę.
Bo mam jeszcze jedną, więc... A pójdę podropić na ten... No to czekaj, to robimy P V P. Ty mówisz ready go. Yy... Czekaj, ogólnie... Czekaj, czy trzeba zbugować peta, nie da się, zapomniałem. Ej, czemu ja ci nie mogę kliknąć na ciebie?
Nie wiem, może mapa taka.
Ty możesz?
Nie.
To chodź na miasto.
Mm, na miasto chcesz ze mną iść? Dromed.
Lepiej chuja włożyć w ciasto, niż z Tomusiem wyjść na miasto. <laughs> Nie, ja to musiałem od razu Rykoksie powiedzieć.
Tak.
Nie, nie było szans, że tego nie powiem.
Ale co?
No bo Tomuś to jest Rykoks.
No, wiem.
No.
No i?
No i Rykoks. No chodź tu! Jakieś Kaylee mi tu idzie.
Kaylee.
Kaylee! Zultuj.
Nie gramy w Lola.
No, Sorakę ostatnio widziałem, teraz widzę Kaylee. Ciekawe co za chwilę, kurna. Darius pójdzie? Ej, no gdzie ty jesteś?
No idę.
No i jeden Shinso.
No idę.
Szybciej! Roż odbyt.
Ile masz zmianek?
Ym, y, zwierzaka?
Tak.
Pięć.
A ja mam szesnaście. Gdzie ty?
Dobra, gdzie jesteś? Ja muszę szybko.
Popowie jedyne. Aj, czekaj, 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 czekaj. No, go.
Dobra, szybko.
No dawaj, go.
Go. Go.
Czekaj, autopod.
Też.
A skończyłby się na P Z, dobra.
Go.
<laughs> Dobra, ciśnij pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawaj. I will be right now, baby, back now, bez skilli leje. Nie, ciekawe ile ze skilla. Może nie trafiłem. Może czy ty... O, osiemnaście ka. A tu jednak W P nie jest taki słaby, czekaj.
A ja byzyku do P V P.
Do trzydzieści dziewięć ka! <laughs> Jestem zły. trzydzieści dziewięć ka wyrąbałem, czekaj. A, jedenaście. A, ciebie słabo.
Dobra, ludziska, to, na kon- to jest koniec. Dzięki za oglądanie. Sub, łapka, koment. Nara.
Tak, na razie.